Cześć, to ja, Weronika. Dzisiaj postanowiłam nagrać pytania i wyzwania. Bez przedłużania zacznijmy. Nie wiadomo, czy to pytanie, czy wyzwanie. Losuję, losuję, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Krótkie włosy czy długie? To i to. Nie wiem, dalej, dalej. <coughs> Dobra, idziemy. Spódniczka czy spodnie? To i to. Boże, przepraszam. Spodnie, spodnie, spodnie. Ołówek czy długopis? Ołówek. Udawaj nauczycielkę. Ale czego by tu udać? Może... Łatwo. Dzień dobry! Robimy dzisiaj 58 pompek, później 53, 530 przysiadów. No i na koniec odpoczynek. Pa! Dobra, i to wszystkie wykorzystaliśmy. Mało ich coś, ale przepraszam was, że tak mało. No ale miało być więcej, ale nie było. No to pa! Pa!